Ponad siedemdziesiąt kilometrów od aglomeracji katowickiej w południowo-zachodniej części województwa zobaczysz zupełnie inny Śląsk. Nie ma tu kopalni, na próżno szukać też typowo śląskiego krajobrazu, w którym dominują przemysłowe kominy i familoki, ale znajdziesz tu o wiele więcej. Błogi spokój, zieleń, niezwykłe tradycje i wyjątkowe zabytki. Powiat raciborski leży na południu Polski, jest najbardziej wysuniętym na zachód powiatem województwa śląskiego. Na powierzchni pięciuset czterdziestu czterech kilometrów kwadratowych zamieszkuje w sumie ponad sto osiem tysięcy osób, które właśnie tu odnalazły swoje miejsce na ziemi. Powiat tworzy osiem gmin. Największą z nich i zarazem głównym ośrodkiem miejskim powiatu jest Racibórz, miasto z ponad dziewięciusetletnią tradycją, historyczna stolica Górnego Śląska. Na terenie powiatu istnieją jeszcze dwa miasta, to Kuźnia Raciborska i Krzanowice. Pozostałe gminy mają charakter wiejski, a są to Kornowac, Krzyżanowice, Nędza, Pietrowice Wielkie i Rudnik. Jednym z atutów ziemi raciborskiej jest jej wyjątkowe położenie geograficzno-krajobrazowe. Powiat zlokalizowany jest w Dolinie Górnej Odry na Nizinie Śląskiej u północnego wylotu Bramy Morawskiej po stronie polskiej.
Brama Morawska to naturalne obniżenie terenu między dwoma łańcuchami górskimi, między Sudetami i Karpatami. Jednocześnie jest to dział wodny między dwoma rzekami, Odrą i Beczwą. I jeśli wyobrazimy sobie dwa łańcuchy górskie i pomiędzy nimi dolinę rzeki, to łatwo sobie wyobrazić, że jest to taki naturalny korytarz, którym mogą migrować gatunki zarówno roślin, jak i zwierząt z cieplejszego południa Europy na północ. I to samo dzieje się z powietrzem. Ciepłe masy powietrza z południa Europy nieustannie docierają przez Bramę Morawską tutaj właśnie na ziemię raciborską. Tak więc Brama Morawska ma niebagatelny wpływ na nasz klimat. Dzięki właśnie tym ciepłym masom powietrza nadciągającym z południa mamy tu długie lata, łagodne zimy i te gatunki, które z cieplejszej strefy klimatycznej do nas wędrują, mogą się tutaj utrzymywać i mogą mieć tutaj swoje stanowiska.
Powiat raciborski nazywany jest zielonymi płucami Śląska. Blisko jedną czwartą jego powierzchni stanowią tereny leśne. Największy z nich to Park Krajobrazowy Cysterskie Kompozycje Krajobrazowe Rud Wielkich, w skład którego wchodzi Arboretum Bramy Morawskiej i Perła Śląskiej Przyrody, rezerwat Łężczok.
Rezerwat przyrody Łężczok jest to jedna z form prawnej ochrony przyrody. Tak więc cały obszar rezerwatu jest prawnie chroniony, wszystko co tam rośnie i rośliny i zwierzęta są objęte ochroną. I najcenniejszą wartością przyrodniczą rezerwatu Łężczok są stawy, które są ostoją przede wszystkim różnych ptaków wodnych, jak też roślin, zarówno roślin toni wodnej, jak i roślin szuwarowych.
Na terenie rezerwatu przyrody Łężczok występuje aż pięćdziesiąt jeden procent wszystkich gatunków ptaków, które występują w Polsce. Natomiast Arboretum Bramy Morawskiej jest to ogród botaniczny, czyli nie jest to już obszar, który w całości jest objęty ochroną. Chronione są tylko naturalne stanowiska roślin i zwierząt, które występują tutaj właśnie w naszej części leśnej. I arboretum oprócz części leśnej ma też część złożoną z kolekcji roślinnych. Największe to zaczarowany ogród, w którym się teraz znajdujemy. Mamy tu też mini zoo, więc jakby pełnimy troszkę inne funkcje i turystyczne, i rekreacyjne, i dydaktyczne.
Do przyrodniczych perełek powiatu raciborskiego zaliczyć należy też Aleję Dębową Chroza, historyczną groblę łączącą Bieńkowice z Tworkowem w gminie Krzyżanowice. Położenie przyrodnicze stwarza szerokie możliwości mieszkańcom regionu oraz turystom, którzy chętnie odwiedzają ziemię raciborską. Powiat ma wiele do zaoferowania, nie tylko błogi wypoczynek na łonie natury, ale także aktywne spędzanie wolnego czasu. Miłośnicy pięknych krajobrazów powinni skorzystać z możliwości ich podziwiania z wysokości. Na terenie powiatu dostępnych jest kilka interesujących punktów widokowych. Dwa z nich powstały na terenie gminy Krzyżanowice. Z wieży widokowej w Chałupkach zobaczyć można meandry Odry, a z punktu widokowego w Tworkowie doskonale widoczna jest panorama miejscowości. Kolejny punkt widokowy wybudowano w Pietrowicach Wielkich. W otoczeniu arboretum na wysokości osiemnastu metrów rozlega się pejzaż gminy, ale dostrzec też można sąsiadujące z nią wsie i miasta, także te po stronie czeskiej. W gminie Kornowac w Pogrzebieniu nieopodal ścieżki przyrodniczej Bociek zlokalizowano platformę widokową o wysokości ponad dwudziestu metrów. Przy sprzyjającej pogodzie widoczne stąd są nie tylko najbliższe tereny, jak dwie dzielnice Raciborza czy zbiornik Racibórz Dolny, ale także Sudety czy czeskie pasmo Jeseników. Sportowcy także znajdą w naszym powiecie coś dla siebie. Liczne ścieżki rowerowe umożliwiają bezpieczne przemieszczanie się od rezerwatu przyrody Łężczok aż po samą granicę z Czechami w Pietraszynie. Nieograniczone możliwości daje także Odra, którą z uwagi na nietypowe zakola upodobali sobie szczególnie kajakarze czy miłośnicy spływów na pływadłach własnego projektu. Raciborszczyzna to istna mieszanka kultur. Historyczne zmiany administracyjne, polityczne i gospodarcze doprowadziły do stykania i przenikania się kultur, dzięki czemu powiat bogaty jest w tradycje zarówno polskie, jak i śląskie, morawskie, czeskie czy niemieckie.
Raciborskie jest taką glebą, na którą padło ziarno wielu tych kultur, stąd to bogactwo kulturowe. Największe i najsilniejsze są wpływy czeskie i morawskie w południowej i zachodniej części powiatu raciborskiego. Są miejscowości w gminach Krzanowice, Krzyżanowice i Pietrowice Wielkie, w których zachowała się charakterystyczna gwara, na którą lokalni mówią morawścina, morawszczyzna, a specjaliści nazywają ją dialektem laskim.
Do dziś na ziemi raciborskiej przetrwały zapomniane już w innych regionach kraju tradycje. Pogrzebanie basa czy wodzenie niedźwiedzia związane są z zakończeniem karnawału i rozpoczęciem Wielkiego Postu. Pierwsza z tych tradycji to żartobliwie odgrywany kondukt żałobny, podczas którego w asyście księdza przebierańca urządza się pogrzeb instrumentów muzycznych. Wodzenie niedźwiedzia to zaś barwny korowód mieszkańców wsi z niedźwiedziem na czele, który odwiedza wszystkie domostwa, zwiastując powodzenie w kolejnym roku i zapraszając ich mieszkańców na zabawę ostatkową. Nieodłączną tradycją ziemi raciborskiej są także procesje konne.
Najbardziej znane w powiecie raciborskim są wielkanocne procesje konne, nazywane przez lokalną społeczność Osterreiten. Organizowane są w drugi dzień świąt wielkanocnych w takich miejscowościach jak Sudół, Pietrowice Wielkie, Bieńkowice i Zawada Książęca. Celem procesji konnych jest objazd pól z modlitwą o urodzaje. Dlatego mówimy, że mają one charakter religijny. Ponadto używane rekwizyty również świadczą o religijności tej procesji. Nieodłącznym elementem jest figura Chrystusa Zmartwychwstałego oraz krzyż otulony czerwoną stułą. Dawniej były także jeszcze chorągwie i wizerunki świętych związanych z kulturą agrarną.
Ziemia raciborska jest najstarszą częścią Górnego Śląska, co odzwierciedla liczba zabytków na terenie powiatu. Ważnym elementem historycznego krajobrazu są obiekty sakralne. Na terenie każdej gminy znaleźć można prawdziwe perełki architektury, jak na przykład datowany na tysiąc sześćset sześćdziesiąty siódmy rok drewniany kościółek pod wezwaniem Świętego Krzyża w Pietrowicach Wielkich, ponad stusześćdziesięcioletni kościół pod wezwaniem Świętego Jana Chrzciciela w Raciborzu, czy barokowa świątynia pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Tworkowie, w której do dziś znajdują się sarkofagi ze szczątkami jedenastu członków rodziny Reiswitzów, dawnych fundatorów kościoła. Najcenniejszym zabytkiem powiatu jest kaplica pod wezwaniem świętego Tomasza Becketa.
Kaplica zamkowa pochodzi z trzynastego wieku, jest nazywana perłą śląskiego gotyku, jak również śląską Sainte-Chapelle, a to dlatego, że jest porównywalna do francuskiej Sainte-Chapelle właśnie, która jest na terenie Francji pod Paryżem. Podobnie jak paryska, jest także dwupoziomowa. W dolnym poziomie kiedyś prawdopodobnie przechowywano relikwie patrona kaplicy, czyli świętego Tomasza Becketa z Canterbury, arcybiskupa z Anglii, którego mamy na obrazie głównym na ołtarzu.
I to właśnie Zamek Piastowski w Raciborzu jest zabytkowym sercem regionu i najważniejszym średniowiecznym obiektem w województwie śląskim. W skład kompleksu zamkowego wchodzi nie tylko wspomniana wcześniej kaplica, dom książęcy, budynek bramny czy zarys baszty, ale także budynek zachodni, w którym od dziewiętnastego wieku funkcjonuje browar.
Na terenie powiatu zlokalizowanych jest jeszcze wiele unikatowych zamków i pałaców. Niektóre z nich zostały odrestaurowane, inne pozostają malowniczymi ruinami.
Są to obiekty, które dzisiaj widzimy, z reguły wybudowane w dziewiętnastym wieku. Do obiektów, które warto polecić, to między innymi pocysterski zespół klasztorno-pałacowy w Rudach, pałac w Sławikowie, pałac w Żuchowie, pałac w Wojnowicach, pałac w Krzyżanowicach, a także ostatnio odrestaurowany zamek w Tworkowie.
Poza zamkami i pałacami na terenie powiatu można znaleźć wiele innych cennych obiektów. To między innymi baszta więzienna w Raciborzu, młyny wodne w Tworkowie i Brzeźnicy, które dziś już nie spełniają swojej pierwotnej funkcji, a stanowią interesujący przystanek dla turystów. Będąc na terenie Raciborszczyzny, nie sposób ominąć zabytkowej stacji kolejki wąskotorowej w Rudach, która z każdym rokiem pięknieje i rozbudowuje swoją ofertę. Ciekawostką jest także prom na Odrze, kursujący pomiędzy Ciechowicami w gminie Nędza a Grzegorzowicami w gminie Rudnik.
Szanowni Państwo, powiat raciborski to prawdziwie zielona oaza kultur, bogata w unikatowe zabytki oraz zapierające dech w piersiach krajobrazy. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia naszego regionu, a przekonacie się Państwo jego różnorodności. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam serdecznie.